Więc dzisiejsze tygodniowe wyzwanie. Mamy świecący w ciemności. Niektóre z naszych urządzeń przestały działać. Mam nadzieję, że to wystarczy. Mamy na Edgefield, czyli na mapie takiej, której ciężko jest uciec duchowi, ponieważ mamy tylko jedno miejsce do bawienia się z duchem, no ale zobaczymy, jaki sprzęt dostaniemy. Jeez, jak szybko ładuje. Dobra, jesteśmy. Kogo mamy? Mamy Jima, Jim Taylor. E, mamy full sanity, mamy ekran. Sprzęt mamy... O. Mamy sprzęt typu zero elektroniki. Bo w teorii mam mikrofon. Chyba zalicza się do elektroniki, więc... No i mikrofon paraboliczny też w teorii jest jakby elektroniczny, kamerka na głowę. Nie mamy latarek. Uff. Uff. Oh boy. Okej, to jest dość... To jest dość ciekawy sprzęt. Um, I guess... Vloga pokazał kernel power czterdzieści jeden error. Być może naprawiłem. Tylko czemu ci wywaliło? Wiesz, co się stało ogólnie? Dobra, więc weźmiemy... Weźmiemy sobie ten sprzęcik. Weźmiemy sobie glowsticka, nawet go odpalimy, żeby coś widzieć. Mamy światło na początku? Nie. Weź, ukradniemy kluczyki. Bo ja jestem typowo takim złodziejem. I mamy kość. Podniesiemy ją. Dobra, a znajdźmy bezpiecznik najpierw. To by się najbardziej przydało. A. Okej, czyli cała elektronika jest down, czyli nie mamy świateł. Uff, to trochę sucks, nie powiem. No, no to będzie świetny live. Będziecie, będziecie musieli w ciemnościach widzieć. Okej, duch coś tu robi, coś... Uh! Jesus Christ, man. No, dotknąłeś tych drzwi, tak? To wygląda jak E M F pięć przez chwilę, ale to nie jest E M F. O, nie widzę U V na razie. O! Oj, może było U V. Znaczy E M F. Okej, zostawię na razie. Okej, czy jesteś tutaj? Um, Okej, come on. Jeżeli będzie tak dawać mi takie rzeczy bardzo łatwe, to jasne, że sprawdzę. Okej, jest U V? Zgoda, że mamy wszystkie dowody. Raczej gra nie dałaby. E, e, Okej, mamy E M F pięć. To jest dość głośne takie Jop E M F pięć. Duch jest chyba tutaj. Tu jest dość zimno. Sprawdzę temperaturę. Jesteś w jadalni? Tak, okej. Jeszcze raz. Do pięćdziesięciu razy sztuka sprawdzę, czy na pewno nie ma U V. Okej. Okay. Ponieważ może być to Obake. Obake ma szansę, że nie zostawi śladu U V, a Obake ma jako dowód E M F pięć, ale tutaj tyle razy pod rząd raczej Obake No way, żeby to nie wywaliło. Okej, był Ghost Event, ten nas chyba nie dotknął, więc chyba nie spadło, chociaż to raczej nie będzie Shade. Mieliśmy wysokie Sanity. Prawie stówę bym powiedział i dostaliśmy Ghost Eventa, więc powiedziałbym, że to nie będzie Shade. E, możemy wziąć sól. E, co możemy jeszcze tutaj wziąć? Raichu byłby, miałby taki dowód, możemy to wziąć. Szybki zawał na start. Ta gra potrafi czasami dość szybko się odpalić, nie powiem. Dobra, więc sól. Sól. Ok, puknąłeś, zrobiłeś puk. Weźmiemy tutaj projektor D O T S. Postawimy, tak powinno być git. Postawimy ci tu książeczkę, duchu. Jak wygląda temperatura? Bo na live będziecie mieli przerąbane, tym bardziej na YouTubie. Będziecie mieli przerąbane, ponieważ jest ciemność. Będziecie nic nie, nie będziecie nic widzieć praktycznie, ja niestety nie ma żadnych latarek ani nic. No to wygląda jak E M F pięć, to jest je na pewno i stuprocentowo E M F pięć. Od zera do piątki wskoczyło naraz i to nie był Ghost Event, więc powiedziałbym, że to jest stuprocentowo będzie. E... O, słyszę samochód. Czyli duch bawi się w tym przeklętym garażu. A połóżmy tutaj jeszcze projektor D O T S. To powinno ładnie oświetlić. Okej, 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 kumam, kumam, duchu. Jesteś głośny, wkurzający. Where are you? Are you close? Are you friendly? How old are you? Where are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? How old are you? Where are you? Na V R mi się nie chce, jestem po pracy, V R nie jest czymś wygodnym. V R to jest coś takiego, co może w weekend bym sobie odpalił for fun, tak żeby pograć sobie w coś, ale jeżeli miałbym tak e, no, zmienić pokój? To jest pięć, to jest cieplej? A nie, tu jest chłodno. Okej, czyli tu jesteś chyba teraz. Więc to nie jest taka rzecz, którą chciałbym, chciałoby mi się teraz wchodzić i tutaj męczyć za bardzo. Ponieważ no V R nie jest... What the heck? Nie, nie jest taką rzeczą wygodną. Okej, wszedł w sól. Czyli to nie jest Wraith. I na pewno nie zostawił śladów U V. Ej, bo gdzie idziesz, duchu? Gdzieś ty poszedł? A, jest mroźna temperatura, okej. Oni albo Twins. O, to będzie ciekawe. Do, czyli Spirit Box byłby Twins. Projektor Orb, znaczy, Boże, projektor Dots byłby Oni. Więc zobaczymy, czy nam się uda wyłapać tutaj ducha z tym. Możemy też jeden projektor jeszcze dać tutaj, żeby bardziej mieć większy taki zakres.
E, tu nic nie ma. Tyk, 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 tyk. U V na pewno już nie będzie, wiemy. Orbów też na pewno nie będzie. E, czyli projektor Dots lub Spirit Box. No Spirit Box starałem się, ale nie dostałem odpowiedzi na razie. Where are you? Are you close? Are you friendly? How old are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? Are you close? Are you friendly? Nie, nie dostałem odpowiedzi. Where are you? Oh my god. Okej, lubi się pojawić. Okej, czy teraz tu stoisz? Where are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? How old are you? Are you close? Are you friendly? Okej, duch by odpowiedział. Czyli to będą tu... Nie, to, będą, to będzie Oni. To ma sens. Dużo ghost eventów dostaliśmy, jeden nawet tak w miarę na start. Więc raczej zgadywałbym, że to będzie po prostu zwykły Oni, który po prostu lubi się pokazywać, dawać nam drobne zawały. A, przez to, że nie, do, nie dostaliśmy Spirit Boxa, Spirit Box to byłby Twins, czyli bliźniaki. I no ta, to, będzie, to jest dość aktywny duch, ale to raczej jest ten skok jest od e, Ghost Eventa. Ale dużo ten duch robi, nawet zmienił pokój, więc uznam, ta, że to będzie Oni. Projektor Dots jest ciężko dostać, nie wiem czemu. Projektor Dots powiedziałbym, że jest takim najtrudniejszym dowodem, chociaż duchy często są mobilne i po prostu nie chcą tej swojej umiejętności, żeby pokazać wam Projektor Dots aktywować, więc okej. Zaczynamy od Oni. I to był Oni. Typowy Oni, lubi się pokazywać, krzyczeć na nas. No problemo. Lecimy dalej. Hulajnogi jak będziecie? No to jeszcze daleko, do dziewiętnastego czerwca to jeszcze trochę, trochę, Szafira. Zanim wy przybędziecie, no to trochę jeszcze czasu minie. Czy miałeś coś z BIOSem możliwe problemy? Damn. Myślałem, że po prostu <laughs> że myślałem, że po prostu gra Bethesdy i ci skraszowała kompa. Kogo mamy? Raymond Sweeney. Sweeney. What the heck? To jest nazwisko tego chyba gościa z Epika, nie? Okay, tym razem pada deszcz. Kradniemy kluczyki. O, światło niczym nam tu nie pomoże. Więc znowu szukamy ducha. Możemy też zobaczyć, czy mamy jakiś przeklęty przedmiot. Bo w poprzedniej rundzie, szczerze mówiąc, tego nie sprawdziłem. Okej, albo duch od razu wskaże, że... Okej, albo znowu dostaniemy E M F pięć. No tak, w poprzednim wyzwaniu miałem, miałem, jakby to powiedzieć, miałem sześć rund, dwie pierwsze się nie udały, trzy kolejne się udały, więc zrobiłem wyzwanie. A to było w niedzielę chyba. I najzabawniejsze jest to, że wtedy chyba w każdej rundzie, poza chyba ostatnią, miałem ducha, który miał E M F pięć. To jest crazy. W poprzedniej rundzie też mieliśmy E M F pięć i teraz też mamy znowu E M F pięć. To jest nienormalne.
Czy jedyny typ ducha, jaki można znaleźć teraz w tej grze, to E M F pięć duch? Chyba to jest twój pokój, co? Bo temperatura coś w ogóle nie opada. Chyba że jesteś w łazience. Okej, chyba jesteś w łazience. Jesteś Bloody Mary chyba. No, nie, temperatura... O, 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 no, pełno rzutów. Bardzo aktywny duch. Dużo robisz. Znowu E M F pięć. No, to jest E M F pięć. Czy mamy U V? Okej, nie widzę U V. Czy by był kolejny Oni? Bo to jest znowu dość aktywny duch. Ale nie wiem, gdzie jest. Temperatura utrzymuje się tak... Coś w łazience? Nie, chyba jest po prostu w kuchni. Jak się dostaje dowód na dzień dobry, to coś złego? Nie, to bardzo dobra rzecz. Tylko jest to strasznie dziwne, że ciągle E M F pięć miałem, wszystkie duchy jakby. Mi to nie przeszkadza, bo E M F pięć potrafi być czasami trudnym dowodem do zdobycia, jeżeli duch nie jest za bardzo aktywny, albo po prostu ma się pecha i się go nie dostaje, bo duch ma chyba... Jak czymś wchodzi w interakcję, ma chyba siedemdziesiąt pięć procent szans, że nie da ci E M F pięć, że to będzie po prostu zwykły E M F. I chyba dwadzieścia pięć procent nie obiecuję. Nie pamiętam, jakie do końca są procenty E M F. Ale jakoś tak. Albo to było pięćdziesiąt pięćdziesiąt, nie pamiętam. Musiałbym, musiałbym na wiki zobaczyć. Ale jeżeli duch jest, jeżeli duch ma swój dowód jako E M F pięć i czymś rzuci, no to jest jakby rzut kością, czy to będzie E M F pięć, czy zwykły E M F się pokaże. Jakoś to tak. Nie pamiętam do końca procentów. Where are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? How old are you? Okay, na razie coś nic się nie dzieje. Gdzie jesteś? Rzucę rzeczami w kuchni tu. A gdzie jest twój pokój? Nie? Nie? Okej, okej, dużo rzucasz. Okej, jesteś na pewno w kuchni. E, ja znowu kolejny E M F pięć. To jest dość dużo E M F pięć. E, żadnych śladów U V na razie nie widzę. Więc możemy jeszcze... Chyba puknął w okno. Czekaj, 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 czekaj. Puknąłeś w okno? Ja przysięgam, że słyszę, jak puka w okno. Też w okno w tym pokoju? Wow, to jest... To jest daleko. Oj, tu jest zimno? O, wow, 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 wow. Chyba mamy bliźniaki. Bo to jest duża rozbieżność interakcji jakby. Jakie się dzieją. Czy tu jest zimno?
O, mamy tu... Ja, to jest zimno. Where are you? Are you close? Are you friendly? Ok, mamy spirit box. I będziemy mieli mroźną temperaturę. Jeżeli będzie mroźna temperatura, to będą bliźniaki. Mamy mroźną temperaturę, są bliźniaki. Easy peasy to było. Już, już czułem, że to będą bliźniaki. Z powodu tego, że bliźniaki mają tą zależność, że bo to jest jakby jeden duch, ale ma jakby dwie osobowości. Ludzie przez dłuższy czas myśleli, że bliźniaki to są jakby dwa duchy, że jeden duch chodzi sobie tam, drugi tam. Tak nie jest, to nie jest nieprawda. Bliźniaki to jest po prostu jeden duch, który jakby ma dwie osobowości. Jeden duch to jest jakby normalny, normalnie daje ci dowody, wchodzi w interakcję z rzeczami, ale jednocześnie jakby jest na nim drugi duch, czy jest jakby dwa duchy w jednym miejscu, powiedzmy. I ten drugi duch, ten bliźniak, ma o wiele większy zasięg jakby interakcji, czyli on, jak duch stoi tu, może wejść w interakcję nawet gdzieś z czymś na końcu w ogóle domu. Czyli może rzucić gdzieś tu czymś, gdzieś tu czymś. Dlatego może nam się wydawać, jakby duch był w dwóch miejscach, bo duch robi jakby na przykład interakcję tu, nagle robi interakcję tam. I dlatego przez dłuższy czas ludzie myśleli, że to są jakby dwa duchy, ale nie, to jest jeden duch i no i te duchy po prostu mają tak, że jeden wchodzi w interakcję normalnie, w takim normalnym zasięgu, takim standardowym, a drugi ma o wiele większy. Przez co też ten drugi duch, czyli ten bliźniak, może zrobić hunta na przykład z innego miejsca. Czyli jeżeli mamy ducha, który robi, jakby atakuje z różnych miejsc, że nagle z swojego pokoju, ale nagle robi atak w ogóle z innego pokoju, jakoś w ogóle z innego całkowite miejsca, to raczej można uznać, że to będzie, będą bliźniaki. I ich też można rozpoznać po prędkości. Jeden z tych duchów jest wolniejszy, tak troszeczkę, chyba o pięć procent, a drugi jest szybszy o pięć procent. Więc jeżeli słyszycie taką różnicę dźwięków prędkości, kiedy duch atakuje, to możecie tak zacząć patrzeć w stronę bliźniaków. No ale to dostaliśmy wszystkie dowody. E, to było w miarę oczywiste, czyli nice. Szybciutko zrobione. No, to były bliźniaki, najbardziej oczywiste, powiedziałbym bliźniaki. E, bliźniaki też mają tą swoją umiejętność, której czasami można korzystać, że mogą rzucić przedmiotami na jednocześnie. Czyli jeden i drugi duch robią jakby interakcję prawie w tym samym momencie. Że rzut i nagle inny rzut, że jakby robi takie dość szybkie dwie interakcje. Nie są idealnie w tym samym czasie, ale jest tak, że rzut i tak powiedziałbym pół sekundy albo sekundę później od razu jakaś inna interakcja. To też jest troszeczkę jakby można rozpoznać na podstawie tego ducha. Dobra, jeszcze jedno i z głowy mamy wyzwanie już. Czyżby weekendowe zadanie poniżej trzystu minut gry? No to jest taki speedrun, nie powiem. Większy speedrun niż to wyzwanie, które dosłownie nazywa się speedrun. Dobra, kogo dzisiaj mamy? Sarah Miller, czyli dostaliśmy w końcu kobitkę. Odpędź ducha, bla bla bla. Okej. Po prostu wchodzimy z tym samym ekwipunkiem. Na razie ten ekwipunek najlepiej działa, nie za dużo, nie mamy do wyboru. I rozejrzyjmy się. Dalej nie sprawdziłem, czy mamy jakiś przeklęty przedmiot. Okej. Pozytywki nie mamy. Kart tarota nie mamy.
E, mamy kość za to. Dobra, wejdźmy wchodząc na pierwsze piętro, ponieważ jeszcze ani razu nie wchodziłem na pierwsze piętro w tej grze. Ponieważ nie potrzebowałem. E, cześć, misiu. Nie mamy małpiej łapy, czyli małpia łapa odpada. O! Halo? Słyszałem drzwi. I słyszałem drzwi. To było? Te drzwi? Które drzwi dotknąłeś? Chyba te były, ale były zamknięte. Czy tu się robi zimniej? Temperatura standardowo wygląda. A, chyba jesteś na korytarzu, co? Hello, Pawgor, witaj. Jak tam dzionek mija? Już mamy wtorek. Powoli ciśniemy przez ten tydzień. No, tu temperatura wygląda standardowo. Tu też wygląda standardowo. Gdzieś ty wszedł w interakcję. Zobaczmy, co tu mamy. Mamy... A, mamy laleczkę voodoo. Nie, chodź tu. Chodź tu, gnido jedna. Mamy tu miejsce do schowania się? Nie, nie mamy. Zanim jej użyję, wolałbym... Ok, użyjmy. Ok, użyjemy jej. Chciałem zobaczyć, gdzie duch wejdzie w interakcję z czymś. Ok. Wchodzimy w interakcję chyba tu z drzwiami, co? Halo? O, ok, tu mamy. Potrząśnijmy, czy mamy... Ok, czy jesteś w korytarzu? Na to wychodzi chyba. O! Oj, tyle drzwi dotknąłeś. Ok, zaczynam się gubić. Słyszę, jak wchodzi w interakcję z rzeczami, ale nie widzę, żeby z nimi wchodził w interakcję. Słyszę drzwi, ale nie widzę, żeby jakiekolwiek drzwi się ruszały czy coś. Czymś, coś tutaj robisz? Czemu te szafki się świecą? What the heck? What the... Co za dziwne szafki są. Szafki, które jak się zamknie, odpalają super światło. <laughs> What the fuck is this? Okej. A, będziesz oglądał T V. Okej, spoko. Ja się tu postaram odgadnąć sobie ducha. Pawgor leniwie ten tydzień. Ciepło jest, więc też tak leniwie jest. U mnie w pracy też jest gorąco. Czasami ciężko jest oddychać. A mogłeś wejść w interakcję z tymi drzwiami. Dobra. Um... Gdzie ty jesteś? Gdzie jest zimno? Okej, to jest twój pokój. Okidoki. Okidoki.
Potrząśnijmy U V. Tak, for fun. I chodźmy po kolejne dowody. Okay, czyli laleczka voodoo? Nie wiem, jakie są, szczerze mówiąc, w poprzednich rundach nie sprawdziłem e, przeklętych przedmiotów, więc nie wiem, czy są losowe, czy zawsze jest laleczka voodoo. Jeżeli przejdę ten dziś teraz ten tryb, no to nigdy się nie dowiemy. Weźmy kolejne dowody, weźmy... Oh my god! Jesus. I to mnie tro trochę zlękło. Uh, where are you? Are you close? Are you friendly? How old are you? Where are you? Are you... Okej, mamy, mamy Spirit Box. E, jest to dość zimno, ale na razie nie widzę mroźnej temperatury. Duch też nam Ghost Eventa walnął prosto w twarz. Jak miło. E, ile sanity nam to zjadło? To też coś, co jest warte do... Wow, ho, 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 what the heck is this? Wiem, że trochę chodziłem w ciemności, raz dostałem Ghost Eventem, ale no way, że moje sanity by spadło tak nisko. Hmm, jaki duch może mieć wpływ na moje sanity aż tak? The guys, Phantom... Phantom ma umiejętność? Nie, Phantom nie ma umiejętności zabierania Moroi. Dopiero dostałem odpowiedź ze z tego. Dosłownie przed chwilą dostałem odpowiedź z tego, więc klątwa nie mogłaby na mnie już zadziałać. Interesting. Weźmy sól. Zaczynamy powoli być w zasięgu ataku, więc musimy uważać. O! What the hell? Really? Atakujesz, duchu? Nieładnie, nieładnie. Okej, zdziukujemy cię. Schowamy się. Okej, że jakby mógł się schować. Thank you. To chyba będzie Mara. Bo to był atak, bo przysięgam, że jak byliśmy w ciężarówce, byliśmy na sześćdziesięciu procent sanity. A Mara byłaby jedynym duchem, e, która mogłaby... A dobra, już wróciłem sól. Mara byłaby jedynym duchem, żeby tak mogła nas zaatakować na takim sanity. Więc zwrócę się szybko. Bo na pewno byliśmy, byliśmy powyżej pięćdziesięciu, co nie? Ja, na pewno byliśmy powyżej pięćdziesięciu, więc Phantom odpada, Wraith odpada, Spider odpada, Poltergeist odpada, Yokai może być, Mara zostaje, Onryo też może być, nie ma świeczek. Twins odpada, Mimic... A Mimika nie sprawdzimy za bardzo, nie mamy kamery. E, Deogen odpada, mi Deogen by zawsze wiedział, i to nie brzmiał fast ani slow, więc to nie może być Moroi.
Czyli tak, został Onryo, Yokai, Mara. Hmm. Są trzy duchy, które mogą wcześniej zaatakować. Powyżej pięciu. No i mamy Mimika oczywiście. Mimik może być każdym duchem, więc no tak to zostaje. Ale no właśnie. Więc możemy przygotować tu już sprzęt. E, nie mamy świeczek, więc nie możemy sprawdzić Onryo tak naprawdę. Uff. E, więc co możemy zrobić? Możemy powkurzać ducha, I guess. E, wrzucę już wszystkie smudge sticky na mapę. Czy mamy tu E M F pięć jakiś? No to są... Wszystko wygląda jak standardowy E M F, nie ma problemu. Hop, hop. Mogę wrzucić te rzeczy. Twórcy mają zamiar dodać nowe duchy? Eee, nie pamiętam. Na chwilę obecną chyba nie. Na razie nie mają zamiaru dodać nowych duchów, bo tak za bardzo nie dałoby ich się zbalansować, jeżeli chodzi o dowody. Bo jakby komba dowodów już jakby są trochę pozapełniane i jak widzisz w książce już też jakby za bardzo nie ma miejsca na nowe duchy. No i też nie ma, nie mają za bardzo jakby pomysłu na duchy. Znaczy pomysły chyba mają, ale za bardzo no teraz nie jest ich to priorytetem dodawanie nowych duchów, ponieważ na chwilę obecną balans duchów jest bardzo dobry. Jakby każdy duch jest tak bardzo taki, no ma swoją osobowość, jeżeli chodzi o dowody, zachowanie, ich umiejętności. Więc dodanie ducha, nowego ducha byłoby trochę ciężkie teraz. Na razie skupiają się bardziej na, że chcą poprzerabiać mapy. Będą chcieli poprzerabiać. Dodadzą chyba jeszcze jeden nowy sprzęt. Właśnie nie pewien, czy to będzie dowód. Ale mają chyba dodać nagrywarkę dźwięków, czy coś takiego. Mają też dodać system, że nie tylko zdjęć będzie system, ale też nagrywania kamerą. No i ten system zdjęć ogólnie mają przerobić też. I ten system, ten system zdjęć będzie przerobiony, że też właśnie będzie możliwość nagrywania interakcji. Bo na chwilę obecną jest to trochę nielogiczne, że tykasz fotkę tego jakby przedmiotu, tak? Takie, zobaczcie, cyknąłem zdjęcie tej, tej książki, uwierzcie mi, duch nią rzucił. Wiem, że to wygląda jak normalna książka, która po prostu leży na ziemi, ale uwierzcie mi, duch tym rzucił. Więc oni chcą jakby to trochę przerobić na chwilę obecną, że będzie można bardziej polegać na, na nagrywaniu, jakby to powiedzieć, interakcji. Mogę wziąć to. O! Okej, atakuje z góry. Od razu do mnie schodzi gnida. Wyglądasz standardowo, nie widzę żadnych jakichś dziwnych, specjalnych rzeczy związanych z tym duchem.
Nadal atakuje powyżej, więc chyba to nie będzie Yokai, bo nawet nic nie mówiłem. Onryo, Mara to może być, Mimik też może być. Mimik musi... Brakuje takich duchów pośrednich, że musisz trzy razy bardziej się postarać. Co masz na myśli bardziej postarać? Każdy duch jakby masz równą szansę, że go odkryjesz. I to za, bardziej zależy od poziomu trudności, jak bardzo musisz się starać. Na wyższych poziomach trudności masz mniej dowodów, więc bardziej musisz znać umiejętności duchów. Na tym polega poziom trudności. Nie to, że jakiś duch jest trudniejszy niż inny. No, niektóre no są jakby, no mają różnicę trudności, ale są tak w miarę zbalansowane. Nie to, że jeden duch jest bardziej zabójczy niż inny. No, okej, okay, no są bardziej zabójcze duchy. Tylko to nie jest tak, że jakby, jakby od poziom trudności zależy za bardzo od ducha, tylko no, od trybu gry bardziej. Od ducha w mniejszym stopniu. Po prostu masz go odkryć, a na podstawie poziomu trudności ci to utrudni odkrywanie tego ducha. Poziom trudności chodzi o to po prostu, jak ciężko będzie ci odnaleźć ducha. Więc nie rozumiem, o co ci chodzi, że pośrednie duchy, które trzeba się bardziej starać do końca. Bo jakby balans jest na razie w tej grze bardzo dobry, jeżeli chodzi o duchy i ich specyficzne umiejętności. Zobaczmy, przywróćmy sobie Sanity, o ile to coś przywraca Sanity. No, okej, przywraca. Zobaczmy, ile nam przywróci. Chcę się trochę podbić Sanity, zobaczyć, czy... Nie mamy też światła, więc nie mogę zrobić testu na Marę za bardzo. No dobra, więc... Um... Mimika ciężko. Mimika musimy po prostu... Patrz, okay, jesteśmy na siedemdziesięciu procentach Sanity. Um, Onryo lub Mara. Jedyny sposób Onryo, żeby mógł sprawdzić, to po prostu zapalać zapałki, zobaczyć, czy będzie mi gasić je. Dobra, dalej tu jesteś, dalej tu jest zimno. O, mamy pismo ducha. O, mamy dowód. A, czy... No. Ja mogłem to od razu sprawdzić. Ja mamy pismo ducha. Co jeszcze byłoby na Marę? Mroźna temperatura? Nie. Ultrafiolet? Nie. Orby. A, ja orbów nie zobaczymy. Okej, czyli to jest po prostu Mara. Okej. Siedziałem jak pusta głowa tam. Myśląc, jak ja teraz znajdę ducha, zapomniałem, że kilka dowodów tam wstawiłem. Nie. Ja, to na pewno nie jest Spirit Poltergeist. Moroi... Nie, Moroi... Dalej, dalej to były takie ataki na wysokim... A, czyli to po prostu Mara. I to była Mara. Boom! Odblokowaliśmy, odblokowaliśmy właśnie finalny przedmiot w grze, czyli krucyfiks tieru trzeciego. Na, level, na levelze dziewięćdziesiątym odblokowuje się finalną rzecz i właśnie do tego dotarliśmy. Tygodniowe wyzwanie zrobione. Mamy krucyfiks, więc not bad. Wyzwanie zależy, na jakiego ducha się trafi. Z dowodami, bo niektóre duchy, na przykład jak Raiju, mogą być dość trudne. Wiesz, mają... Chociaż nie, ma E M F, orby i Tak naprawdę jakie dowody tylko nam brakowało chyba? Chyba tylko kamery nam zabrali, tak naprawdę, jeżeli idzie o dowody. Dziwne, że tak wiele... Dziwne, że tak trochę tak... E... Niby część elektroniki pozabierali, ale część niby nie. A, niektóre z naszych urządzeń przestały działać. Okej, dobra, czyli na tym polega wyzwanie, że po prostu niektóre po prostu rzeczy przestały działać i tak wyselekcjonowali trochę dziwne rzeczy. No okej. Wyzwanie jakby nie, nie było w ogóle trudne. Zależy, na jakiego ducha trafisz i trzeba po prostu też znać w miarę kilka umiejętności i to zawsze pomaga, wiadomo.